Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu z Commandosa dwójki. Dzisiaj zaczynamy z tego samego miejsca, co ostatnio kończyliśmy. Musimy dostać się do tego budynku. Tylko że do tych celów musimy wykorzystać Nataszę, którą mamy tutaj.
I am going there.
I musimy pójść zadzwonić.
Yes?
A pana Lupina mamy tutaj. I musimy tam się dostać, żeby po prostu powyciągać z sejfu pewne rzeczy.
Going. Uh-huh. Uh-huh.
Tutaj. Ten pan sobie stąd zaraz pójdzie.
Good idea, I suppose.
Musimy uważać na tego, który jest... Czy ja zdążę?
Already there.
Nie wiem, czy zdążę, ale za ten czas mogę Nataszą pójść tutaj.
Tell me. Fine.
Tam, gdzie jest telefon.
Tell me.
A Lupinem, jak ten pan się oddali, od razu przejść tutaj. I tu się schować.
Going.
Dobra, tak mamy to przygotowane.
Tell me.
I teraz tak, ja nie wiem, gdzie ten generał pójdzie,
My turn.
ale na wszelki wypadek potem się schowam tu w przedsionku.
Ja.
Herr Kommandant?
Ja, ich komme gleich.
Uh-huh. Done.
Dobra, poszedł. Sobie przejdę tu
Uh-huh.
i zamkniemy te drzwi.
Tell me.
Dobra.
Time.
Nie mam klucza, ponieważ
Okay.
Natasza go ma. Ojeju, to mamy mało czasu.
Fine.
Dobra.
All mine.
Natasza może otworzyć te drzwi i wyjść.
Fine.
Pójść sobie tam od razu.
Tell me.
A ja mogę tutaj wejść. Może zdążę.
I was born for this.
Dobra.
Yes.
Szybko z tym.
Time.
Dobra, zabieramy enigmę i szyfry.
We must immediately inform HQ about this. It is of the greatest importance. We must risk using a radio.
Okej, dobra, no dostanę się tam, tylko działać szybko.
I was born for this.
Co tu jeszcze było? Nic. Kompletnie nic. Jeszcze ta skrzynia i spadamy stąd.
Yes?
A i zostaw to. Musimy stąd szybko spadać. Nie teraz.
Okay. That wasn't hard.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Powinno to przejść.
Yep.
Nie wiem, ile czasu nam zajmie dojście do końca tej misji, ale tak 20 minutek chciałem po prostu nagrać, a jeśli tam parę minutek przejdzie poza 20 minut, to też nic się nie stanie. O, generał właśnie wraca. Tutaj sobie idzie. Dobra. Teraz co nam mówią zadania? Użyj radia. Odłącz zasilanie od ogrodzenia. Dobra, aha, to trzeba teraz tam jeszcze wrócić.
Ready, sir.
Ja wcześniej nie skapnąłem się, że tam są dwa... Aha, tu jesteś, dobra.
Yes.
Że tam są dwa, że tak powiem, wichajstry.
I am going there.
Tu sobie przejdziemy.
I am going there.
Tak mi się coś kojarzyło, że tam nie trzeba było nic wielce się nastarać w tym budynku, bo Nataszą można zrobić wszystko.
If you say so. Yes.
Pieseła w ogóle nie używałem, haha. Będzie trzeba go też schować gdzieś.
My turn. All mine.
Dobra, i tu mamy dwa przełączniki. Tego nie chciała robić. Tak?
I can't, sir.
Tego nie. Tu mamy drugi, tylko na niego ciężko najechać. Teraz? A, teraz się da.
My turn. Here we go.
Wyłączone, dobra. I mamy coś do przeszukania jeszcze? Coś mi tego...
Fine.
Jak to, że tędy się przejść się nie da, a wyjrzeć się da? Ha, po to mi były te, że tak powiem, kleszcze? Że co? Dobra, nie wnikam.
Here we go.
Po prostu wyjdźmy stąd, skoro to jest zrobione.
Fine.
Nie wiem, czy ja tu wszystko przeszukałem.
All mine.
Ile jest tego bonusa? Już w ogóle bonusa nie znalazłem.
Fine.
Będzie trzeba pochodzić. A zaraz, zaraz.
I can do this.
Tutaj nie było do przeszukania jeszcze czegoś? No raczej nie.
Done.
Ale tu są jeszcze,
Fine.
że tak powiem, miejscówki. Ale tutaj byłem Lupinem.
My turn.
Pytanie, czy ten mnie zauważy.
I am going there.
Wątpię. Jak na razie to sobie stanę tutaj i sprawdzimy to.
Fine.
No nie. Tutaj można przez okno wyjrzeć.
Here we go.
Czy tutaj jeszcze czegoś nie było?
I am going there.
Chodzę sobie tak, o.
All right.
Tutaj mogą być wszędzie pochowane te bonusy.
Uh-huh.
Po tej latarni, to jest latarnia, czy co to jest?
Fine.
Coś tu też o tym było. Tu nie ma tu.
Here we go.
Tego jedynie mogę użyć, ale... Aha.
Finished. Oh!
Dobra. Dobra, czyli tu nie było nic. A fajnie byłoby przejść tą misję poboczną jeszcze. A tu w ogóle się nie da wejść? Chyba nie. Ale okej. Tu mogę dojść zresztą. Jak już tutaj jestem,
I can do this.
to ja to mogę zrobić.
Uh-huh. Yes.
Uh-huh.
Wejdziemy sobie tutaj. Ja tu mam coś takiego jak buteleczka.
My turn.
Tak. I tak. I teraz tego użyjemy.
All mine.
Wychodzimy sobie.
Yes.
Tutaj bonusa nie było.
If you say so.
Czy tam się da wejść?
Uh-huh.
Nie idź. Ten się tutaj gapi. Ale co jakiś czas chyba coś mu się...
If you say so.
Co my tutaj mamy? Jest coś do przeszukania?
Done.
Nic nie ma. Gdzie są te bonusy? Nie pamiętam w ogóle. A w innych misjach jest tego o wiele więcej.
If you say so.
A chyba wiem, gdzie będą.
Yes.
Zresztą tego w ogóle nie słyszy, że łażę za nim. Typowo. Gdzie ja jestem? Aha.
I am going there.
Dobra, tutaj musimy w ten sposób,
Finished. All right.
żeby tamci nas nie widzieli. O, dokładnie ci tutaj.
Yes.
Tędy można pójść.
I am going there.
Teraz się można przebrać. Tutaj też możemy wejść.
Fine.
Czy tutaj jest coś do znalezienia? Nie chcę tak po prostu cheatować gdzieś na internecie tego sprawdzać, bo nie na tym polega.
My turn.
No nic, zostały jeszcze tutaj te budynki.
Yes.
Kto mnie znalazł? Jeszcze nie zapisałem. Aha, i tutaj, dobra. No nic.
I can do this.
To jest taka misja po cichaczu.
Uh-huh. Fine.
Trzeba to wypełnić, otworzyć tamtą bramę, to teraz już wiem, jak się tam dostać.
I can do this.
Dobra.
All mine.
A to nie była brama chyba. Czy może wyłączenie tego prądu tam dało otwarcie tej bramy?
If you say so. I am going there.
Przejdziemy sobie od razu tutaj. I tak, teraz
If you say so.
musimy się poczołgać. Tutaj nie było nic, to możemy od razu iść w tamtą stronę.
I am going there. Yes.
Damy sobie oko na tego delikwenta, który nas wynalazł. Jeszcze raz. Nie ty. Ty.
I am going there. All right.
I teraz możemy się już przebrać.
Yes.
Przypuszczam, że w tym budynku coś powinno jeszcze być. Na bank tutaj będą bonusy.
I can do this.
No, nie ma. Co tu jeszcze jest do przeszukania? Dobra, no to tam możemy jeszcze pójść, ale...
I can do this.
Dlaczego? Idź tymi drzwiami.
All mine.
Myślę, że ci raczej nic mi nie zrobią. O, mamy bonusa. Reszta nam niepotrzebna. I drugiego bonusa. Tu znowu. Jak to się nazywa?
Okay.
Ile już tego bonusa mamy? Jeszcze dwa brakuje. Co tu jeszcze jest do przeszukania?
Fine.
Można wyjść nawet tędy.
Fine.
Możliwe, że tutaj będzie jakiś jeszcze bonus. Bo tu byłem, tam przechodziłem. Tutaj raczej nic ciekawego nie ma chyba. Chyba że czegoś nie widzę, ale...
My turn.
Okej, ale czy ja byłem tam?
Finished.
To znaczy byłem, ale... Nie wiem, czy to przeszukałem dokładnie.
My turn.
All mine.
To jest wino. Jest to. Ajajaj, a tutaj? A, nie wychodź jeszcze.
Yes.
Aha.
All mine.
Ale tutaj też nic nie ma. Można jeszcze pójść
My turn.
tutaj.
Fine.
Nie ma? Jest. To nie wiem, czy nam się przyda, ale
Okay.
weźmiemy. Okej, ile? Cały jest. No okej, dobra. Cele. Co my tu mamy w celach? Użyj radia. A czy nie było czasem tak, że Lupina trzeba było schować gdzieś? Dobra, to użyjemy radia bez chowania Lupina. Radio było tutaj. Ale co ja zrobiłem, że ta brama była otwarta przecież raczej. Aha. Mam klucze, dobra. Mogę pójść. Idziesz? Idziesz. Albo po prostu nie pamiętam, jak to było, bo czasami to tak jest, że...
I can do this.
Dobra, i tutaj mamy radio, którego mamy użyć.
I can do this. General, sir, do you copy me?
Go ahead.
The Nazis have captured an Allied submarine and its crew and are bringing it here.
Good Lord, we must rescue them. We will send the rest of the commandos group to your position. They will arrive in the morning. They will need security papers. You'd better leave the base ASAP. Tonight's events will arouse the suspicion of the senior members of staff, and we can't allow them to discover you. And your comrade, the thief, must wait hidden inside the base.
I don't like the idea of leaving him alone here, sir.
That's an order. Good work, soldier. Over and out.
Okej. Dalej. Złodziej musi ukryć się pod łóżkiem. No to tak jak mówiłem, dobrze pamiętałem. Ale pod którym?
Te drzwi. Dobra. To ty sobie zostań.
You've got the right man.
Ja się muszę przetransportować pod tamte drzwi, tylko ten pan sobie musi pójść.
Good idea, I suppose. Already there.
Okej.
Yes. Ow!
O, wow.
Ah!
Dobrze, że czasem robię te zapisy częściej, bo przechodzić znowu tyle to... Ja tam powinienem przecież móc wejść oknem.
Already there.
Nawet chyba tym. Ten mnie nie zauważy.
Going there.
Dobra, próbujemy. O, koniec. Chyba. A jeszcze filmik. To sobie pooglądamy. Fajne są te filmiki z Commandosa. O, nawet podsumowanie. To tego kiedyś chyba też nie było. Wow. Wczytania 5. Trudności normalny, czas trwania 27 minut. Ciekawe. No nic, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i możecie subskrybować. Do następnego. Pa!